Cześć, jak się macie, tutaj Kamunabu, to jest kolejny odcinek, troszkę tym razem inny z Alarm for Cobra Nitro 11. Po prostu dogrywam głos do przyspieszonego filmu. Z tego powodu, iż po prostu mój mikrofon przestał współpracować w połowie nagrania i przestał nagrywać dźwięk, a dogrywanie dźwięku, po prostu nawijanie do tego samego, co już robiłem przed chwilą przez 30 minut, nie bardzo mi odpowiadało. Dlatego postanowiłem, że zrobię tak, a nie inaczej. No niestety zdarza się. O czym mówiłem w filmie? No mówiłem w filmie na przykład o tym, iż posprzątałem sobie pokój. Tak, posprzątałem pokój. Można zrobić zdjęcia, jak wyślę na pocztę każdemu z osobna. <laughs> Co jeszcze? Mówiłem, że będzie jeszcze jeden odcinek z Alarm for Cobra 11 właśnie i zakończymy serię. Tej serii już nie będzie. Później skończymy Mafię, bo to chyba najszybciej się skończy. Następnie prawdopodobnie pójdzie Bionicle albo Toy Story, nie jestem pewien. Hulka, nie wiem, co robić z Hulkiem, bo że ktoś to jeszcze ogląda i poza tym to jest gra, która nie ma która nie... Kurde, no jakby to powiedzieć? Która nie jest liniowa, o właśnie, coś w tym rodzaju. No, tam mamy wolny świat, możemy robić misje, jakie nam się tylko podobają. I nie wiem, czy ta gra na pewno ma jakiś koniec, tylko nie wiem, ile by to potrwało, a po prostu strasznie to długie i wasz wybór teraz, chcecie jeszcze Hulka oglądać, czy nie chcecie. TOCA Race Drive też nagrywałem, nikt nie chce już tego oglądać, no to zaprzestałem nagrywania, bo po prostu chcę skończyć jak najwięcej serii, bo mam ich dużo, no. Myślę, że zostanę tylko przy głównych, czyli... Czekajcie, patrzę sobie na Mafię, Toy Story, Bionicle i Alarm Form. Alarm for Cobra 11. Alarm kończymy, później kończymy Mafię, zostaje Toy Story, Bionicle, kończymy jedno pierwsze, później nagrywamy tylko drugie, które się skończy. A następnie w planach mam po prostu Mafię 2, Max Payne'a 3 i może jakieś meczyki z Ace of Spades. Planowałem też nagrać to Metro, ale po prostu zaciąłem się na jednej misji w metrze i po prostu w Metro mi się odechciało grać, no. No jak nie potrafię przejść misji, to po prostu takie mam po prostu. A skoro mam inne gry, no to powiedziałem, dobra, walić to, pogram sobie załóżmy w to, w to, w to, w to i to. No. Nic w sumie specjalnego.
Teraz jestem trochę też zdenerwowany, bo wysyłałem Mafię, już 3 godziny się wysyłała, myślałem, że będzie końcówka i przychodzę, oglądałem sobie film Transformers 3. Przychodzę z powrotem i wiadomość na pulpicie. Program Mozilla Firefox przestał odpowiadać. No to sobie myślę, zajebiście, zajebiście. I po prostu byłem na początku tak zdenerwowany, no ale na to już nic nie poradzę, zdarza się. Każdy ma takiego farta. Albo to tylko ja mam takiego farta. Tak więc Mafia 2 będzie, Max Payne 3 i Ace of Spades. Po prostu Ace of Spades mnie wciągnęła, ta gra jest epicka, no taki <laughs> Minecraft, Battlefield i po prostu wszystkie takie gry wojenne. A w ogóle jeszcze nie wiem, czy w ogóle jest taka gra, gdzie po prostu załóżmy można sobie grać we dwóch graczy nawet, albo trzech, nie? Ale każdy dostaje inną jakby profesję, że na przykład jeden snajper, jeden tank, jeden ktoś tam i lecą razem, mają kamerę, mają taką kamerę z pierwszej osoby, lecą dalej. Jest takie coś, że po prostu jeden załóżmy biegnie, drugi go osłania, trzeci coś tam, nie? I także trzeba drużyną przelecieć, trzy osoby w tym samym momencie i coś tam zdobyć, załóżmy, nie wiem. Nie wiem, czy jest coś takiego. Nie chodzi mi o Call of Duty czy Battlefielda, bo to nie jest to, po prostu musi być więcej kooperacji, tam można robić, co się tylko chce. Możesz sobie, jak jesteś snajperem, wbijesz sobie na wieżyczkę i strzelasz w kogo chcesz, tak? A mi chodzi, żeby była ta współpraca. Współpraca musi być. Ach, no kurczę. Po prostu zdenerwowałem się. Mam dzisiaj jakiś taki nerwowy dzień. Mafię też chciałem nagrać cały taki odcinek i wyszedł mi 40 minut. Misja jeszcze nie jest cała skończona i będzie się po prostu część drugą będę musiał dograć, no po prostu. Już wiem, że tak szybko się to nie skończy niestety. No może stety, niestety, kto lubi Mafię, ten ogląda Mafię i się cieszy, że jeszcze nie ma końca. Jednak ja już chcę zacząć nowe serie. Nowe serie mnie po prostu wzywają, ciągną mnie do siebie swoimi niewidzialnymi mackami energii i po prostu potęga i moc. Ach, no, tak. Jak wam dzień minął? Możecie napisać w komentarzu, nie wiem, kiedy to będzie dodane. Tak więc dzień dobry, dobry wieczór, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie.